Siemaneczko ziomeczki, to jest y, drugi odcinek z samych quizów, ale tym razem to będzie jeszcze jedna seria z samych quizów z, y, o nazwie Co wolisz, same quizy, y, no. Y, dajcie suba, wbijajcie na kanał mojego brata. Cztery łapki w górę, kolejny odcinek z Co byś wolał. No, także zaczynamy X D. Co byś wolał, mieszkać na wsi, mieszkać w mieście? Hmm. W sumie w na wsi to by było cicho, a w mieście no to no nie, ja wolę w mieście w sumie mieszkać. Nie boję. Co tu? Co ja mam? Nie, no spoko. Czyli muszę cały czas tak. Nie no, X D jest po prostu zarąbiście. Trochę słabo. Dobra, to jednak nie będzie seria y, Co wolisz, tylko po prostu kolejny odcinek samych quizów. To będzie. Teraz sobie znajdźmy jakieś. Ile zagadek uda ci się odgadnąć. Nie wiem, dwie. Won. Sorry, ale mój brat zawsze wbija na odcinku. Dobra, w którym roku powstał Facebook? O kurde. tysiąc dziewięćset dziewięć... Aha, no. Jak nazywa się założyciel? Mark... Mark. Gdzie znajduje się główna siedziba firmy? Kalifornia. Jest, zgadza. Firma Facebook Incorporated oprócz Facebooka jest też właścicielem Snapa? Instagrama i WhatsAppa. W jakim kraju wymyślono ten najpopularniejszy portal? W Stanach Zjednoczonych. Ile minut dziennie przeciętny użytkownik spędza przed ekranem telefonu lub komputera z włączonym Facebook? Nie wiem o kogo... Co? On? A, normalny użytkownik. No ja spędzam ponad godzinę, co wiecie. <laughs> Jak początkowo miał nazywać się przycisk like? Cool. O, jaki jest skrót od nazwy Facebook? Chyby. A, trzy na osiem. No. <laughs> Nie no, spoko. X D.
Y, czy odgadniesz numerki reprezentacji? Po... No, no pewnie, że odgadnę. Jaki numerek ma Szczęsny? Jeden. Jaki numerek ma? siedemnaście. Nie, dwadzieścia dwa. Y, jaki numerek ma Łukasz Skorupiński? O kurde. dwadzieścia pięć. Ja tego nie znam. Y, Boruc ma dwanaście. A, zgadnij. Kamil Glik? O kurde, piętnastka. Pazdan dwójka. No to jest chyba proste. Jaki numer? Igor Lewczuk? dwadzieścia? dwadzieścia. Tiago Cionek trójka. Czwórka. Jezu, ja nie znam jakiegoś Macieja Sal Saldoka, Boże. No Łukasza Piszczka znam, no ma dwadzieścia. Jędrzejczyk. osiem? trzy. Dobra. Bereszyński, dwadzieścia cztery. Nice. Krychowiak. Krychowiak ma dziesiątkę. Jodłowiec? Jodełka, Jodełka ma szóstkę. No Jezu, ja, cię, ja nawet nie znam tego typka. No dziewięć na piętnaście. No przez tych typów z ekstraklasy. Nie znam każdego typa z ekstraklasy, no co? Kurde. Dobra, popularne. Zmierz swój poziom atrakcyjny. Atrakcyjny. No dobra, zobaczymy. Zobaczymy, jak to tam będzie. Mm. Tak, spoko. No spoko. Mhm, tak, spoko. W jakim stanie są twoje włosy? Zdrowe i zadbane, a co? Nie mam włosów, aha. Jaką masz cerę? Nie wiem. W jakim stanie jest twoja sylwetka? Bardzo, je, bardzo dobry, jestem uwieśniony, tak. Jestem szczupły. Bardzo ważę dwadzieścia osiem kilo X D. Mam dziesięć X D. Ile czasu dziennie spędzasz nad dbaniem o wygląd, zdrowie? Poniżej godziny? I to bardzo. Jesteś optymistą czy jestem pesymistą? Nawet nie wiem, co to znaczy. Lubisz nawiązywać nowe znajomości? Tak! Żartowałem. Tak, ale nie zawsze mam. No spoko. Jaki jesteś jedynym słowem? Miły. X D. Można ci zaufać? Tak. Jesteś osobą dojrzałą i odpowiedzialną? Tak i bardzo. Określiłbyś siebie jako lidera? Prędzej tyrana. X D. Czy uważasz się za osobę atrakcyjną? Nie wiem. Ło, sto procent! Zazdroszczą mi. X D. Dobra, jeszcze jeden quiz.
Ty, no ja nie... O, prawda czy fałsz? Baja. Kinder Niespodzianka jest nielegalna w U S A. Fałsz. Co? To jest nielegalne w U S A? Jak oni mają źle? Impulsy nerwowe przemieszczają się z prędkością około trzydziestu kilo... trzydziestu tysięcy kilometrów na godzinę? Fałsz. Jest! Biceps to najsilniejszy mięsień w ludzkim ciele. Prawda. No, wie, no myślałem, tak w godle Polski to Orłan Bielik? A ja wiem! No wiem. Adolf Hitler w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku został człowiekiem roku czasopisma Times. Jakie wąsy! Przeciętny człowiek spędza piętnaście minut w supermarkecie, zanim cokolwiek kupi. Ta. Co? No chyba nie, mój tato siedzi dwie godziny. Ludzie <laughs> mogliby używać echolko... echolokacji, gdyby to poćwiczyli. Prawda. <laughs> Ptaki nie posiadają zmysłu węchu. Ta. Nie. Prawdziwe nazwisko Bono z U dwa to Bill Helson? Nie. W ciągu każdej minuty użytkownicy dodają łącznie czterdzieści osiem godzin materiałów do serwisu YouTube. Fałsz. Steve Jobs nie ukończył nawet szkoły podstawowej. Prawda. Aligator w ciągu całego życia może mieć nawet trzysta zębów. Prawda. No a nie? Z jednego hektara konopi można uzyskać pięć razy więcej papieru niż jednego hektara drzew. Wow. Koran był pisany przez dwieście lat, prawda? No nie! Jezu, ja tu nie ogarniam nic. Ludzki mózg składa się z osiemdziesięciu procent z wody. No tak. Co minutę na ziemi rodzi się osiemset dzieci, prawda? Pierwszy sezon Formuły jeden odbył się w tysiąc dziewięćset dwudziestym. No nie. Średnia wieku aut jeżdżących po polskich drogach wynosi czternaście lat, no. W Coca-Coli znajduje się dziewięć... No tak. No ale przecież w Coca-Coli jest Coca! Zresztą po samej nazwie to widać. No Coca, no kurde. Najmłodsza babcia na świecie ma czternaście lat. Ło, mam wy-, jestem wyjątko-, jestem win-, wyjątkowo inteligentny, tak. Dziękuję. Opowiadania. Yy, o coś o YouTubie. Który YouTuber ma więcej subskrypcji? O, no. To jest ostatni quiz. Poprzednia część? Co?
Szybciej się załaduj. A kliknę X D, nawet palcem nie mogę potem ruszyć. No i baja. Mm. Która youtuberka ma więcej subskrypcji? Żuraw czy... No chyba ona. Aha. Który youtuber ma więcej... Kajko. Proste. Który youtuber ma więcej subów? Nawet ich nie znam, ale tak myślę, że on. Która youtuberka ma więcej subskrypcji? Aga, pewnie. Nie Aga! No chyba nie. Która youtuberka ma więcej subskrypcji? Sami. No wiedziałem. Który youtuber ma więcej subów? Szczepanikow. Która youtuberka ma więcej subskrypcji? Saro. Mhm. Mm, który youtuber ma więcej subów? Wojtas. Która youtuberka ma więcej subów? Oleska. Nie! Który youtuber ma więcej subów? No proste, że brzo. Aha. Który youtuber ma więcej... Ona. Zgadłem. Który youtuber ma więcej subskrypcji? Wardęga. Który youtuber ma więcej... Z dupy. Nie! Od Buster. Która youtuberka ma więcej subskrypcji? Jakiś. Demordie. Live. Live? Yy, no to to proste, że di... Aha. Który youtuber ma więcej subów? Remigiusz Royson. Yy, tutaj no to z... z, z, który youtuber ma więcej subskrypcji? No proste, że bardziej Stankiewicz. Little Monster. Który youtuber ma więcej subskrypcji? No, ja tak myślałem, że to Marcin Dubiel jednak. Który youtuber ma więcej subów? Paweł Opydomat Olech. Zgadłem! No proste, że Cybermarian. Cezary Pazura. Gargamel Vlog. <laughs> Nitrozyniak. A nie, bo, Boże, tam był multi jeszcze, ja go nie zauważyłem. Yy, Grom Paula? Glam Paul. Aha. Który youtuber ma więcej subów? Gimper. Głupek. Który youtuber ma więcej subskrypcji? Malczyński. Malczyński. On tak wygląda? Jaki brzydal. Który youtuber ma więcej subskrypcji? Wiśnia. Nie!
Który to no Aleksandra Żuraw, to już było. Ty to też, to się powtarza. O, to tego nie było. To było. No czemu to... Kim jesteś Sims? Dobra, zagramy ostatnie. Ostatnie, bo tam coś... Na YouTube. O, jeszcze raz takie coś. Który... Tylko mam nadzieję, że teraz to zadziała. Zuzanna Buru. Ale to... No proste, że S K K F. Który youtuber ma więcej? Blowek. Ale ja nie ogarniam po prostu jakim cudem jak Blowek ma downa i nie wychodzi z domu. Styl... Żartowałem. Ale to prawda, że z domu nie wychodzi. Beksy, szparagi, szparagi. Yy, Kiślu, Tor. Skąd ja znam Tora? Aha, dobra, dobra. Który youtuber ma więcej subów? Poszukiwacz. Yy, Rubson. No proste, że... Aha. Dobra. I samo. On ma minę jak Popek. Trochę. Tak trochę. Rawgor. No, <laughs> chyba proste. To było Piotr. Mhm. Typowa dycha. Typowa dy... Pąki? Naruciak. No wiedziałem. Jakob Król Wrobelek. Aha. Pietrzak. Nie ogarniam, ale teraz Kosper. No. Jelenie jaja. Matura to bzdura. Towki. Marko Kubiś? Nie. Katos. Smauz. Ale ma zdjęcie. Magikow Y. Joczok. Karolek, no spoko. Pięć sposobów na. No chyba proste. D G. Agnieszka Grzelak.
Dziernox. Viva. siedemnaście na trzydzieści dwa, no to dobrze w miarę. Dobra, także to by było na tyle. Yy, trochę dłuższy teraz był ten filmik, no, no ale jednak yy, X D. Yy, także to by było na tyle. Dajcie suba, łapkę w górę i, i no, no cześć, no, pa, pa, do widzenia.